Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. W dzisiejszym filmiku przesadzimy samicę szynszylową od młodych. Młode mają już 2 miesiące. Sprawdzimy również płeć młodych. Tak więc ja przełożę samicę. Pamiętajcie, że zawsze przekładamy samicę od młodych, a nie młode od samicy.
All the things that happened have changed me internally, have changed me, and I
Ja teraz podam młodym środek na kokcydiozę, żeby nie zachorowały po odsadzeniu. I widzimy się za chwilę. Także ja już podałem młodym środek na kokcydiozę. Po dokładnym sprawdzeniu jest 6 samców i 2 samiczki. Jestem trochę zawiedzony, ponieważ myślałem, że będzie biała samiczka. Króliki będą teraz dostawały większą dawkę granulatu, żeby szybciej przybrały na wadze. Myślę, że wystawię wszystkim sztukom rodowód. W najbliższym czasie mam zamiar się zapisać do związku, więc samce będą również na sprzedaż, samiczki zostawię do dalszej hodowli. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na naszego Facebooka, link w opisie. Także trzymajcie się i cześć.